Hej, jestem Adrian, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, czym jest doradztwo marketingowe, kiedy się zgłosić po takie doradztwo marketingowe i jak wygląda praca doradcy, w jakich wyzwaniach zazwyczaj pomaga on w firmach. Zazwyczaj, kiedy myślimy o doradztwie marketingowym, zazwyczaj pojawia nam się w myślach obraz konsultacji jakiejś kampanii marketingowej, reklamowej, jakichś działań i to jest dobry kierunek. Ale kto korzysta tak naprawdę z usług konsultantów, kto korzysta z usługi doradczej, tego dowiecie się w kolejnych częściach filmu. Doradca to jest taka osoba, która pomaga układać poszczególne rzeczy w firmie. Jeżeli na przykład widzimy jako przedsiębiorcy, że coś nie działa lub mamy takie wrażenie, że coś mogłoby działać lepiej, jakieś działania mogłyby być bardziej skutecznie podejmowane, jakieś kanały bardziej efektywnie dobierane, a same działania powinny przynosić lepszy efekt, no to wtedy warto doradzić się zewnętrznego doradcy po to, aby zweryfikować, czy wszystko idzie tak jak należy, czy na pewno wyciągamy sto procent ze swoich reklam. Taką rolę ma doradca marketingowy, aby pomóc właśnie w tych obszarach. Zacznijmy od tego, że myśląc o usłudze doradztwa marketingowego, możemy, możemy zastanawiać się, jaką wartość ma doradztwo marketingowe, co sprawia, że ta usługa, która będzie głównie doradcza, spowoduje, że w naszej firmie coś się zmieni na lepsze, to poprawi naszą efektywność i w ogóle. Szanse na to są duże i zazwyczaj takie szanse dostrzega się, gdy korzysta się z wiedzy konsultanta i jego doświadczenia. Jak to wygląda w praktyce? Dlaczego doradca może faktycznie Ci pomóc rozwinąć biznes? Otóż często w ten sposób oszczędzasz czas, który inaczej musiałbyś przeznaczyć na naukę i samodzielne szukanie rozwiązań, samodzielną analitykę. Masz okazję wtedy skorzystać z sprawdzonych rozwiązań. Pamiętaj, że doradcy marketingowi zazwyczaj pracują z kilkoma, kilkudziesięcioma lub kilkunastoma firmami, a przynajmniej pracowali w swoim życiu i widzieli nie jedną rzecz, nie jedną sytuację. Dzięki temu mają pewne wypracowane schematy i pomysły, które mogą zastosować też w Twojej branży i które mogą przynieść Ci natychmiastowy efekt. Uzyskujesz w ten sposób większą szansę znalezienia dźwigni w swoim biznesie, znalezienia działań lub takich growth hackingowych kierunków, które mogą pomóc Ci szybciej osiągać wynik, szybciej zdobywać klientów i szybciej rosnąć. Z pomocą doradcy możesz też zweryfikować pomysły, na które wpadłeś, zweryfikować, czy na przykład idee, które masz, pomysły dotyczące kanałów, dotyczące efektywności, dotyczące formatów, które chciałbyś realizować, mają faktycznie szansę sprawdzić się na rynku i możesz przedyskutować z ekspertem, czy to, co się pojawia w Twojej głowie, te pomysły, które masz, faktycznie mają szansę się sprawdzić, czy ich zastosowanie już w pewnych przypadkach, na przykład w branży, sprawdziło się.
Praca z doradcą polega na tym, że przeznacza się na to część budżetu, część pieniędzy, zazwyczaj niewielką część pieniędzy, właśnie po to, aby oszczędzić znacznie większą część pieniędzy w dłuższej perspektywie, czyli teraz wydajemy trochę po to, żeby później zaoszczędzić dużo. Korzystając z usług doradcy i z jego wiedzy, z jego umiejętności, możemy również zaoszczędzić w ten sposób, że tym samym nakładem, tym samym budżetem reklamowym osiągamy lepsze wyniki po tym, jak na przykład on zweryfikuje pracę naszych partnerów, zweryfikuje nasze reklamy raz na jakiś czas. Wtedy możemy niskim kosztem podnieść efektywność z tego samego budżetu reklamowego. No i przede wszystkim wiemy też, że nie zmarnujemy czasu na pomyłki, na błędy, będziemy trochę tak bardziej oświeceni w tych całych działaniach, nie będziemy tak chodzić po ciemku. Po prostu będzie osoba, która za pomocą swojego doświadczenia powie nam, co z jaką szansą się sprawdzi, a na co lepiej jednak nie kierować swojej uwagi. Przejdźmy może do tego, kto korzysta z usług konsultantów i dlaczego robi się to coraz bardziej popularne. Zazwyczaj z usług konsultantów korzystają różne firmy, można by powiedzieć z każdej branży, ale podzielmy je na trzy. Jest to branża usługowa, czyli na przykład salony piękności, kancelarie prawnicze, gabinety medyczne, które chcą takiego doświadczenia marketingowego z zewnątrz, aby wiedzieć, w jakim kierunku ukierunkować, w jakim kierunku pójść ze swoimi działaniami marketingowymi. Drugi taki segment klientów to jest B dwa B, czyli firmy oferujące swoje usługi głównie do firm innych. Przykładem takich firm może być firma przemysłowa, firma technologiczna lub agencja. I trzeci taki segment to jest e-commerce, czyli wszelkiego rodzaju sklepy internetowe, które prowadzą sprzedaż swoich produktów lub produktów w dropshippingu. No i co w związku z tym prowadzą dużo działań reklamowych, promują marki i chcą skalować swoje działania, zwiększyć efektywność reklam. Podczas decydowania się na doradztwo marketingowe i takie wsparcie doradcze, warto pamiętać o tym, aby uważać na co najmniej kilka rzeczy. Jedną z takich rzeczą jest to, że oczywiście każdy lubi doradzać, nikt nie lubi wykonywać, więc można powiedzieć, że znacznie łatwiejsze jest powiedzenie o tym, że coś jest źle zrobione, ale nie podanie po prostu niczego w zamian, żadnej alternatywy. Więc to, na co należy uważać, to na pewno na konsultantów, którzy mówią, o, ale to panu ktoś zepsuł. Generalnie lepiej jest pójść w tym kierunku, żeby wybrać doradcę, który jednocześnie będzie w stanie wykonać jakieś działanie, czyli on pomoże nam razem wdrożyć te działania i ulepszać. No bo tak naprawdę w większości przypadków sami wiecie jako przedsiębiorcy, co może kulać w waszej firmie, co może być poprawione, lecz potrzebujecie kogoś, kto jednocześnie spojrzy swoim okiem do swoich pomysłów, zaangażuje się i wdroży te rozwiązania Sam lub z pomocą swojego zespołu. I dlatego warto jest wybierać takich doradców, którzy też mają doświadczenie wykonawcze w działaniach marketingowych, a nie tylko doradzają, lecz są w stanie po prostu pokazać rozwiązania i wdrożyć je razem z tobą. Jeżeli zrobisz inaczej i zaczniesz pracować z doradcą marketingowym, który tylko doradza i będzie po prostu mówił, kierował, lecz nie będzie w stanie w żadnym wypadku pomóc ci faktycznie wdrażając jakieś działania, zanurzając się w nie, klikając po prostu po e, twoich działaniach, po poszczególnych kanałach, mediach i w ogóle, e, wtedy ryzykujesz tym, że ten konsulting będzie oderwany od rzeczywistości, czyli podczas spotkań będziesz miał poczucie, że wszystko idzie w dobrym kierunku, ale w gruncie rzeczy nic się nie będzie zmieniało. To dlatego tak ważne jest, żeby ten konsultant posiadał też pewne kompetencje, takie umiejętności, aby samodzielnie poświęcić czas na pracę wykonawczą, żeby to było w pakiecie, żeby miał, żebyś miał taką możliwość skorzystania z tego, a jeżeli nie, żeby był w stanie wesprzeć twój zespół, żeby wiedział, z czym się je poszczególne działania, żeby miał za sobą takie doświadczenia też wykonawcze i, i dzięki temu po prostu lepiej doradzał twojemu zespołowi, lepiej się z nim komunikował. Okej, więc przejdźmy do tego, z czego się składa samo doradztwo marketingowe. Składa się z kilku elementów. U nas to jest kilka takich głównych elementów, które przedstawię Wam poniżej. Pierwszym z nich jest analityka internetowa i to jest coś takiego, co bardzo pomaga w prowadzeniu firmy. Dzięki temu wiesz na przykład w przypadku firmy B dwa B, jacy klienci przynoszą Ci więcej zysku i na takich klientach budujesz buyer personę, czyli taką personę potencjalnego klienta, taką osobę wyobrażoną klienta, który u Ciebie kupuje, takiego idealnego klienta, którego chcesz obsłużyć, no i następnie dopasowujesz działania marketingowe tak, żeby do niego trafić. To jest taka właśnie pierwsza rzecz. I analityka internetowa często sprawia problem firmom i mimo że mają one dane, które mogą wykorzystać, zebrać w odpowiedni sposób i wyciągnąć na ich podstawie wnioski, podejmują te działania dosyć po omacku, mimo tego, że mają naprawdę duże maszyny danych, z których można po prostu uknąć dobrą strategię marketingową. Więc analityka internetowa na pewno jest takim czymś, co jest znaczną częścią doradztwa. Doradca marketingowy wyposaża firmę w narzędzia analityczne i pomaga jej wyciągać wnioski. To nie jest tylko tak, że on po prostu zbiera te dane i nic z nimi nie robi. On ma pomóc po prostu wyciągnąć jakiś wniosek, który później przyniesie korzyść biznesowi. Kolejną taką rzeczą, którą, którą możemy znaleźć w doradztwie marketingowym, są cykliczne audyty i usprawnienia. I one polegają na tym, że po prostu nawet jeżeli robimy jakieś działania w firmie i mamy pewien kierunek działania, warto co jakiś czas sięgnąć języka kogoś z zewnątrz. I teraz Taki konsultant, taki doradca często zerknie na nasze narzędzia, powie, co można ulepszyć, co zaleca zrobić, czego nie zaleca zrobić i tak naprawdę dzięki takiej wymianie pomysłów, dzięki takim audytom i regularnym spotkaniom jesteśmy w stanie wpaść na pomysły, które czasem mogą być właśnie dla, dla nas taką dźwignią, czy w zakresie na przykład oferty, żeby wdrożyć jakieś nowe produkty lub usługi, czy w zakresie na przykład działań marketingowych, żeby podjąć jakiś kanał albo jakiś format, który jest kreatywny i może szybciej przyciągnąć klientów na, nasz, na, na jakich nam zależy, lub może zdecydować się na jakiś inny poziom dystrybucji, na przykład inny kanał dystrybucji, może rozszerzyć o marketplace'y, jeżeli mamy sprzedaż internetową, może podjąć jakieś inne działanie, które ma ułatwić dotarcie do produktu naszym klientom. Więc taka współpraca z konsultantem na wielu płaszczyznach, głównie marketingowej połączonej z biznesową, może dać nam duże efekty, szczególnie jeżeli jest podejmowana w sposób regularny, a konsultant ma dostęp do danych. Trzecie to doradcy marketingowi też pomagają w stworzeniu strategii e-commerce, strategii marketingowej, czyli takiego twojego rozkładu jazdy, jeżeli chodzi o marketing w internecie i podejmowane działania. Przeprowadzają cię oni po, przez cały proces kreowania właśnie tej strategii i co bardzo ważne, są w stanie wykonawczo też stanąć po drugiej stronie i po prostu pomóc ci ją wykonać z Twoim zespołem lub samodzielnie po prostu z Twoją pomocą, z Twoim udziałem aktywnym, zaangażowaniem są w stanie stworzyć taką strategię i zaplanować poszczególne kanały marketingowe. Kolejną taką rzeczą to jest wykorzystywanie swojego doświadczenia marketingowego do tego, żeby podać Ci trochę sposobów na to, żeby generować leady do swojej branży. Jeżeli masz biznes B dwa B, to często chcesz się skupić na tym, żeby dostać dane do klientów i budowanie marki w tym pomaga, działania P R-owe w tym pomagają, inne działania reklamowe, marketingowe, komunikacyjne w tym pomagają, ale w gruncie rzeczy chodzi Ci o pozyskiwanie kontaktów. I taki doradca ma też sprawdzone schematy pozyskiwania kontaktów, jest w stanie dostrzec pewne dziury w Twojej komunikacji lub obszary, z których możesz wyciągnąć więcej przy podobnym nakładzie działań. Doradca też jest w stanie wykonawczo, a także doradczo wesprzeć Cię w budowaniu społeczności i zwiększaniu liczby fanów. Też takie projekty mamy, po prostu myślą nad tym, jak zwiększyć swoją społeczność, jak sprawić, żeby tych osób zainteresowanych marką, produktami czy wizją, jaką mają, było po prostu więcej. Dalej, doradca marketingowy też często wspiera firmę technologicznie, czyli często jest w stanie doradzić na podstawie doświadczenia właśnie znowu i wiedzy i testów na danych programach C R M, czy danych programów do zarządzania zadaniami, czy danych programów marketingowych. Wie na przykład, jakich narzędzi najlepiej używać, jeżeli pisze się teksty pod pozycjonowanie, jakich narzędzi się używa w celu sprawdzania pozycji, jakich narzędzi się używa w celu reklamowania się na Facebooku I podobnych, i podobnych. Generalnie, jeżeli chodzi o wsparcie technologiczne i takie doradztwo marketingowe od strony też obsługi tych kampanii, warto wybrać doradcę, który ma w tym doświadczenie, jest w stanie zarekomendować dane narzędzia, których wykorzystanie przyniesie nam efekt, czyli będzie w stanie dopasować dane narzędzie konkretne do tego, czego my potrzebujemy w firmie, bo tak naprawdę co wymaganie, to narzędzie, więc tutaj też trzeba mieć troszeczkę wiedzy i doświadczenia, żeby dobrać odpowiednią rzecz do odpowiedniej firmy, skonfigurować ją i sprawić, by ona działała, by zespół ją wykorzystywał i by wykorzystywanie jej po prostu przynosiło efekt też finansowy. Inne takie zadanie doradcy marketingowego jest to często weryfikacja umów i weryfikacja ustaleń, weryfikacja działań zewnętrznych partnerów. Może się zdarzyć tak, że w Twojej firmie nie wiesz do końca, czy dani partnerzy marketingowi wykonują swoją pracę tak jak należy, czy są oni wystarczająco staranni, kompetentni, czy ich praca jest dowożona na czas i nie śledzisz tego od jakiegoś czasu, gdyż zdelegowałeś to zadanie całkowicie. Lecz raz na jakiś czas chciałbyś po prostu sprawdzić, czy wszystkie działania idą w dobrym kierunku, czy wyniki są zadowalające, czy wszyscy dowożą w taki sposób, w jaki zadeklarowali się dowozić na początku waszej współpracy. No i w takim celu zatrudniasz też doradcę marketingowego, który swobodnie porusza się po narzędziach analitycznych, umowach, ustaleniach, historii mailowej i jest w stanie zebrać dla Ciebie, a także przedstawić zalety, wady i potencjalne usprawnienia lub po prostu zweryfikować, czy wszystko idzie w dobrym kierunku w kontekście Twojej współpracy z innymi agencjami, współpracy z innymi firmami marketingowymi. Po prostu jest on w stanie ocenić, czy te działania, które podejmujesz, przynoszą Ci efekt wizerunkowy i efektywnościowy, a także zalecić dalsze postępowanie. No i tak naprawdę możesz z tego skorzystać lub nie, ale zawsze taka rekomendacja, takie sprawdzenie jest to dodatkowy punkt widzenia i dodatkowa wartość dla Ciebie jako osoby zarządzającej, no bo łatwiej jest przecież podejmować decyzje wtedy, kiedy mamy trochę danych, z których możemy ją podejmować. Zestaw audytów jest często takim zakresem obowiązków doradcy. Ma on zaudytować na przykład U X sklepu lub strony internetowej, ma zaudytować kampanie w mediach społecznościowych, jak na przykład na TikToku, Instagramie, Facebooku, ustawienie tych reklam, połączenie piksela i tego typu narzędzia. Generalnie taki właśnie audyt obecnych działań reklamowych w zależności od tego, jakie działania reklamowe obecnie podejmuje firma. Ja taką rolę doradczą pełnię w projektach i takim przykładem jest współpraca z firmą, która jest z branży usługowej i rozwija się w branży na przykład wnętrzarskiej. Można by powiedzieć, że takie doradztwo w tym przypadku opierało się na tym, że jako doradca marketingowy doradzałem przez cały okres rozwoju firmy rozwiązania w zakresie technologii, zarządzania zadaniami, monitorowania kampanii, dobieranych kanałów, które należy obrać, dobieranych formatów, które należy nagrać i wtedy w ramach firmy rozdzieliliśmy zadania na poszczególne osoby, które miały się nimi zająć, czyli na przykład ja Ustawiałem reklamy na Facebooku, inna osoba nagrywała wideo, a inna osoba robiła jeszcze inną rzecz. I razem tworzyło to działającą machinę, która mogła działać, mogła rozwijać tą firmę. No i jako konsultant byłem też w stanie zarekomendować dane działania, wskazać, dlaczego niektóre rzeczy nie działają, wskazać na przykład na stronie, co warto poprawić. I też dbać o to, żeby firma nie zboczyła z kursu, żeby szła w dobrym kierunku. No i na przestrzeni czasu po prostu badać tą obecną sytuację, tworzyć strategię i, i upewniać się w stosunku do tego, że komunikowane przewagi i ich dowożenie jest lepsze niż konkurencja, a że firma się rozwija. No i co najważniejsze, część działań też mogłem wykonać, wiedziałem, z czym się je i byłem w branży wewnątrz ze względu na doświadczenie konkretnie w branży wnętrzarskiej. Więc tutaj właśnie zarówno organizacyjnie, jak i reklamowo mogłem doradzać, a jednocześnie pewną część działań wykonywać, sprawiając po prostu, że firma osiąga efekty reklamowe coraz większe z miesiąca na miesiąc. Kolejnym takim przykładem jest współpraca z firmą, która się dopiero rozwija i na przykład zaczyna swoją sprzedaż w internecie, na przykład sklepem internetowym, który ma wewnętrzne zasoby, pracuje w nim parę osób i chce tworzyć treści do internetu. Ma zasoby na to, żeby prowadzić media społecznościowe, prowadzić Facebooka, Instagrama. Jest tam na przykład jedna osoba wyznaczona do tego typu zadań. No i w takim przypadku spotykamy się raz w miesiącu tylko po to, żeby omówić dane zadania, żeby sprawić, żeby ta ilość działań, choć niewielka na początku, przynosiła jak największy efekt i pozwoliła się w swoim tempie, za pomocą swojego budżetu rozwijać sklepowi internetowemu. Dzięki temu ma on pewność, że idzie w dobrym kierunku, że dane błędy są na bieżąco poprawiane, że nie robi czegoś przez pół roku później orientując się, że to nie działa, tylko krócej i dobiera poszczególne rzeczy, ulepsza te reklamy z miesiąca na miesiąc, a to po prostu pomaga mu to robić. Więc taka godzina miesięcznie czy dwie godziny miesięcznie pomagają w takim utrzymaniu dobrego kierunku. I kolejnym przykładem jest również na przykład sklep internetowy, w którym doradztwo opiera się na doradzaniu w zakresie oferty, jaką ubrać, w zakresie cen, jakie warto zrobić, w zakresie analityki i programów analitycznych, a także wykonywaniem pewnych części tego marketingu, gdzie kompetencji na przykład zabrakło w zespole marketingowym, który jest stosunkowo większy. Więc jak widzicie, tutaj praca doradcy marketingowego jest dosyć elastyczna, w zależności od tego, jaki zespół ma firma, w jakiej jest branży, jakie ma potrzeby reklam, na jakim jest etapie rozwoju. Ta praca doradcy się tak kształtuje i od tego zależy, jak dużo on będzie wykonywał, a jak dużo będzie wykonywał wewnętrzny zespół w firmie, jak bardzo zakrojone, jak bardzo obszerne będą te konsultacje, jak dużo działań będzie w ich ramach podejmowanych. I może zerknijmy na sposoby współpracy z takim konsultantem, no bo to jest kolejna rzecz, o którą, która może Was ciekawić. Zazwyczaj, jeżeli chodzi o sposób pracy z konsultantem, jest on albo hybrydowy, albo zdalny. Niektóre firmy preferują całkowicie zdalne doradztwo i takich jest, szczerze mówiąc, większość, szczególnie jeżeli firma dopiero się rozwija, to jedno spotkanie online w miesiącu czy kilka spotkań online raz na jakiś czas w pewnym cyklu regularnym jest dla nich lepsze niż po prostu wydawanie większych ilości środków na to, żeby konsultant gdzieś dojechał na przykład. A jeżeli firma już może sobie na to pozwolić i też widzi zwrot z tej inwestycji, współpraca zazwyczaj odbywa się w modelu hybrydowym, gdzie doradca przyjeżdża do firmy na przykład na warsztaty, gdzie wypracowuje pewne rozwiązania, rozmawia z zespołem, pomaga coś poprawić, przechodzi przez procesy, pomaga tworzyć procesy, pomaga je wdrażać, pomaga je opisywać i wdrażać oprogramowanie na przykład do zarządzania nimi. A następnie część działań, które należy wykonać poza po prostu biurem, wykonuje już w firmie czy po prostu na własną rękę. I to jest taka rola hybrydowa konsultanta, która z mojego doświadczenia przy większych współpracach jest bardzo korzystna, a w przypadku mniejszych współprac jednak ta współpraca zdalna jest w zupełności wystarczająca. Po prostu w przypadku większych zadań, większych konsultacji, większej ilości rzeczy do poprawienia, warto jednak, żeby osoba konsultująca pojawiła się w firmie, zobaczyła, jak te procesy działają, zobaczyła, jak ludzie pracują, wykonują obowiązki, jak ten marketing po prostu chodzi, jak ten dział funkcjonuje w praktyce. Trudno jest to poczuć po prostu w stu procentach zdalnie, szczególnie jeżeli firma jest stacjonarna. Okej, także zakończając, wiecie pewnie, że ja się zajmuję doradztwem marketingowym między innymi i że w Socience się nim zajmujemy. Tu wam trochę chciałem przybliżyć ten temat tak po swojemu, tak trochę luźno, żebyście zrozumieli, na czym polega praca konsultanta, co on robi z tymi firmami, jak z nimi rozmawia i jakimi obszarami działania się zajmuje. Generalnie no, doradztwo marketingowe e, opiera się na ogromnym doświadczeniu, bo trzeba mieć już wypracowane rozwiązania. Tego się nie bierze znikąd, tego nie można też załatwić samą wiedzą. Tu warto mieć po prostu już doświadczenie z firmami, doświadczenie w tym, co się sprawdza, a co nie, gdyż wiedzy jest ogrom w internecie, a tego doświadczenia nic nie zastąpi. To znaczy wiedza sama w sobie i tak wymaga przetestowania w danym przypadku. Jeżeli ktoś już przeprowadził dane testy w danej branży i wie, co się sprawdza, a co nie, może nam zaoszczędzić po prostu wielu środków, chroniąc nas przed błędami, które możemy popełnić. Więc taka jest rola doradcy, a tak naprawdę jak my to robimy w Socience, czyli mojej firmie. Na początku rozmawiamy i analizujemy sytuację, briefujemy cię, aby zrozumieć po prostu, jakie masz wyzwania, jakie masz problemy i co można ci zaproponować po prostu w ten sposób, aby była jak największa szansa, żeby ci się to opłaciło, żeby w dłuższej perspektywie to ci przyniosło efekt biznesowy i finansowy. W drugim etapie szukamy punktów, które można ulepszyć, szukamy wąskich gardeł, szukamy po prostu elementów, o które można się zaczepić, żeby doprowadzić do tego celu, który określiłeś na pierwszym etapie. W kolejnym etapie, czyli trzecim, układamy taki plan działania możliwy do zrealizowania, czyli taki plan działania oparty na tych poprzednich dwóch punktach, który jest nieoderwany od rzeczywistości, który jest do twojej sytuacji i który będzie możliwy później do zrealizowania. Nie jest to życzeniowy plan działania, który możesz spotkać na rynku współpracując z powiedzmy mniej kompetentnymi specjalistami, którzy robią plany oderwane od rzeczywistości, zupełnie niedopasowane do Twoich zasobów, mocno życzeniowe. My jednak te, za pomocą tych pierwszych rozmów dokładnie określamy Twoje możliwości jako firmy, jako osoby i na tej podstawie kreujemy plan, który ma szansę doprowadzić Cię w to miejsce, w którym chcesz być, szybciej po prostu. No i rekomendujemy poszczególne działania. Otrzymujemy niezbędne dokumenty, niezbędne dostępy, no i zaczynamy pracę w pewnym rytmie. Często to jest właśnie rytm na zasadzie pracy nad elementami, które wyznaczyliśmy. Często to jest rytm po prostu spotkań, gdzie rekomendujemy dane działania i analizujemy Twoje działania marketingowe, a często po prostu to jest też wykonanie już pewnych określonych punktów, które określiliśmy, że wymagają poprawy i współpraca z Twoim zespołem marketingowym. I w zależności od tego, kto ma być zaangażowany w proces, taki jest zakres współpracy. Generalnie po otrzymaniu niezbędnych dostępów i przygotowaniu dokumentacji, wyborze narzędzi, rozpoczynamy taką regularną pracę w zakresie, który określimy i w pakiecie, który określimy, a później raportujemy swoją pracę z miesiąca na miesiąc, spotykając się z Tobą i rozmawiając o tym, co można też ulepszyć w naszej pracy. To jest dla nas bardzo ważne, aby była taka regularna informacja zwrotna, bo to pomaga w pracy, a także pomaga upewnić się w stosunku do tego, że nasze myśli biegną podobnie. Tak, doprowadzenie takich zmian w dziale marketingu, czy właśnie w samym korze biznesu, w ofercie, wymaga jednak pewnego zaufania i wymaga takiej stałej informacji zwrotnej. No i my dbamy o to, żeby taką informację zwrotną udzielać po prostu i żeby raz po raz informować, co robimy, w jaki sposób, dlaczego to ulepszy cokolwiek w Twojej firmie. Jesteśmy oparci tutaj na całkowitej transparentności, abyś miał do wszystkiego dostęp i żebyś mógł akceptować rzeczy, które chciałbyś zaakceptować, a rzeczy, których, które chciałbyś zdelegować, przejmujemy wedle naszych ustaleń. Więc tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o doradztwo marketingowe. Na pewno uzupełnię ten materiał wideo również wpisem blogowym, gdzie będziesz mógł zobaczyć dokładnie również rzeczy, o których zapomniałem po prostu powiedzieć w tym wideo, mimo że miałem przygotowany scenariusz. Jeżeli jesteś zainteresowany usługą doradztwa marketingowego, jesteś zainteresowany sprawdzeniem swojego marketingu z nami, ze mną, napisz do nas wiadomość w formularzu kontaktowym i porozmawiajmy. Na pewno znajdziemy obszar, który może w Twojej firmie ulec poprawie. To Adrian, do zobaczenia w następnym odcinku.